Kończy się trzecia pięcioletnia kadencja dyrektora Konrada Imieli. To było fantastycznych 15 lat dla wrocławskiego Teatru Capitol, 15 fantastycznych lat dla wrocławskiej kultury. Kiedy zapytałem Konrada, no to co robimy dalej w obliczu kończącej się kadencji, on mówi, chcę się teraz skupić na sprawach już tylko i wyłącznie artystycznych. Stąd ten pomysł, aby Hubert Zasina, który dotychczas był zastępcą Konrada do spraw finansowych, został dyrektorem naczelnym i tym samym pozwoliliśmy, aby ten wielki artysta, bo poza tym, że jest dyrektorem, to jest wielkim artystą, Konrad Imiela mógł realizować się w tym wymiarze programowym. Panowie oprócz tego, że pracują z sobą 15 lat, to się przyjaźnią, tak samo rozumieją teatr, tak samo rozumieją kulturę. Jestem spokojny i wiem, że ten teatr będzie się wspaniale artystycznie rozwijał przez kolejne lata.
Czuję się przede wszystkim artystą. Zajmowanie się sztuką, zajmowanie się teatrem jest moją wielką pasją. Mam dużo pomysłów jeszcze na Capitol, które chciałbym zrealizować. Natomiast moim zdaniem nasz tandem, w którym funkcjonujemy też 15 lat, będzie lepiej ułożony, jak każdy z nas będzie na pozycji, do której ma najlepsze kompetencje. I jestem przekonany, że nasi widzowie, jeżeli to odczują, to tylko pozytywnie, że ten teatr będzie jeszcze lepiej zorganizowany. Natomiast nie zbaczamy z mojej drogi artystycznej. Mogą się Państwo spodziewać kolejnych znakomitych musicali, przedstawień szukających nowych dróg w teatrze muzycznym, kolejnych edycji przeglądów piosenki aktorskiej. No i pewnej dozy niespodzianek, którą myślę zawsze serwował Capitol.
Oczywiście jest to dla mnie zupełnie nowa rola, ale miałem to szczęście, że przez 15 lat mogłem się temu przyglądać, patrząc na pracę Konrada. Nasza praca była zawsze bardzo bliska, to znaczy myśmy wiele decyzji podejmowali wspólnie i bardzo kolegialnie. W związku z tym te Jupitery myślę, że nie oświetlą mnie tak bardzo, <laughs> żebym miał z tym aż tak bardzo wielki, duży problem, mam nadzieję. W najbliższym czasie planujemy przedsięwzięcie związane z twórczością Tadeusza Różewicza, czyli Tadeusz Różewicz 24 godziny na dobę w Kapitolu na podwórzu z udziałem 100 artystów.
Pomyślałem o takiej prezentacji poezji Tadeusza Różewicza, która będzie w jego duchu. Tadeusz Różewicz nie lubił takich domkniętych form teatralnych. To on zrealizował w Teatrze Polskim Kartotekę Rozrzuconą. Blisko mu było do happeningu, do takich niedomkniętych, improwizowanych przedsięwzięć. Dlatego pomyślałem o takim koncercie, który potrwa faktycznie 24 godziny bez żadnej przerwy. Wystąpi 100 artystów, 48 aktorek, aktorów mówiących, śpiewających, podających, czytających poezję Tadeusza Różewicza z Towarzyszeniem Muzyki. Cały czas na scenie będzie trio, natomiast co pół godziny będzie się zmieniał jeden z muzyków, więc te składy będą cały czas różne. Znakomici artyści, głównie ci wrocławscy, chyba artyści wszystkich teatrów, ale też artyści niezależni, artyści, których możemy znać ze sceny Capitolu, ale którzy na co dzień pracują, nie wiem, w Warszawie, w Krakowie, nasi przyjaciele. Jestem przekonany, że to będzie ciekawe, dziwne, szalone przedsięwzięcie, ale na wysokim poziomie artystycznym. Bardzo jestem podekscytowany tym projektem, bardzo na niego czekam już 2-3 października.